Cześć kochani, witam Was na dzisiejszym czytaniu. Dzisiaj odpowiemy na pytanie, czy ona tutaj wyzna swoją miłość. Kochani, teraz tak, on jest osobą bardzo skrytą. Skrytą, jeżeli chodzi o uczucia. On nie pokazuje tych uczuć na zewnątrz, ale to wcale nie oznacza, że on nie ma tych, no właśnie, że on nie ma tych uczuć do Was. No właśnie, być może na zewnątrz sprawia wrażenie zimnego, obojętnego i tutaj nie okazuje, czy też nie pokazuje żadnych uczuć, żadnych emocji, to on w środku jest pełen uczuć, pełen miłości, dobrych, ciepłych, pozytywnych uczuć tutaj do Was i ja mam wrażenie, że z Wami jest podobnie, że Wy w stosunku do niego nie okazujecie żadnych uczuć, jesteście zimne, być może nawet powiedziałabym obojętne, ale w środku macie w sobie te takie ciepłe, bardzo ciepłe, pozytywne uczucia. Darzycie go miłością, ale tutaj nie okazujecie tej miłości, nie pokazujecie jej na zewnątrz. Kochani, wy macie, to znaczy prawdopodobnie wy macie za sobą jakiś związek, jakąś relację. Możliwe, że zakończyliście jakiś związek, jakąś relację albo macie za sobą jakąś decyzję. Tutaj podjęliście jakąś decyzję i możliwe, że ta decyzja jest związana z nim.
Całkiem możliwe, że on też ma za sobą jakiś związek, jakąś relację z kimś innym i albo ma za sobą jakąś decyzję, która dotyczy Was i z kolei Waszego związku, tutaj relacji, jeżeli jesteście w związku, w relacji, albo tutaj albo ewentualnie tutaj związania się z Wami. No właśnie, on ma uczucia i te uczucia są bardzo stabilne, bardzo trwałe i ja mam wrażenie, że one się nasilają, że one stają się coraz większe. No właśnie, że jakby tutaj następował jakiś wzrost tych uczuć, tej miłości, że z dnia na dzień one stają się coraz silniejsze, coraz mocniejsze i coraz bardziej stabilniejsze. No właśnie, on ma uczucia, on ma miłość, którą ukrywa głęboko w sobie i tutaj nie pokazuje jej na zewnątrz, czyli całkiem możliwe, że ta osoba ukrywa przed Wami swoje uczucia. Całkiem możliwe, że z Wami jest tak samo, że to Wy przed nim tak naprawdę ukrywacie swoje uczucia, tutaj być może nie pokazujecie mu swoich uczuć, nie pokazujecie tego, jak bardzo te uczucia są intensywne. Ja mam wrażenie, że te uczucia są bardzo intensywne, bardzo takie, bardzo ciepłe, ale po Was tego nie widać. Po Was tego nie widać, bo Wy tego nie okazujecie, czy też nie pokazujecie na zewnątrz. Ja mam wrażenie, że Wasze serce Potrzebuje tutaj wsparcia emocjonalnego i tutaj duchowego, żeby się uleczyć, żeby się zreperować, bo być może wymaga ono uleczenia i możliwe, że Wy oczekujecie od niego no, takiego wsparcia. Chcecie mieć przy sobie kogoś, kto będzie Was wspierał duchowo i emocjonalnie. Całkiem możliwe, że Wy otrzymacie od tego mężczyzny takie wsparcie duchowe i uczuciowe. Kochani, ja mam wrażenie, że Wy macie pod kontrolą trudności, że oboje tutaj panujecie nad trudnościami, które pojawiają się na waszej drodze. Ja mam wrażenie, że wy tutaj jakby bardzo intensywnie pozwalacie sobie na odczuwanie tutaj tej, no właśnie, tej miłości. No właśnie, wy chcecie tak naprawdę odczuwać wszystkie swoje uczucia, ale chyba tak najmocniej ze wszystkich tych swoich uczuć, czyli tego pakietu uczuć odczuwacie miłość do tej osoby, do tego mężczyzny, do tej kobiety. Ja mam wrażenie, że ta miłość odmieniła albo odmieni wasze życie. I kochani, tutaj zapytałam się, czy on wyzna Wam swoje uczucia. Jeżeli do tej pory ta osoba tutaj ukrywała przed Wami swoje uczucia, nie mówiła Wam o swoich uczuciach, ani nie okazywała tych uczuć w jakikolwiek sposób, To się zmieni. Ta osoba najprawdopodobniej tutaj ujawni swoją miłość, swoje uczucia do Was. Być może zacznie też mówić o tych uczuciach i okazywać Wam te uczucia. Kochani, teraz tak, ja mam wrażenie, że ta miłość jest wypełnieniem jakiejś pustki, jakiejś luki w Waszym życiu. Być może w Waszym życiu brakowało, czy brakuje miłości i ta osoba właśnie wypełni tę lukę, tę pustkę w Waszym życiu, czyli wypełni Wasze życie miłością właśnie, bo ja mam wrażenie, że wy tak naprawdę utraciliście tę miłość z Waszej przeszłości, ona gdzieś tam odeszła. Wy ją straciliście, ona odeszła i teraz na nowo jakby wracacie tutaj do tej, no właśnie, jakby na nowo wracacie do tej miłości. Możliwe, że on odchodząc i zabierając ze sobą swoją miłość, bo on odchodząc tutaj zabrał swoją miłość, tutaj pozostawił jakąś pustkę w waszym życiu, jakąś lukę. Tutaj zabrakło w waszym życiu tej miłości, właśnie jego miłości i on teraz wraca, żeby tę lukę uzupełnić, żeby tę lukę wypełnić. Całkiem możliwe, że was tutaj łączył jakiś romans w przeszłości, który będziecie rozpoczynać na nowo, który będziecie rozpoczynać jakby na nowo od początku. Ja mam wrażenie, że on jest w drodze tutaj do Was, żeby tutaj wyznać Wam, właśnie on jest w drodze do Was, żeby wyznać Wam swoją swoją miłość, swoje uczucia. Oczywiście po podjęciu decyzji. No właśnie, po przemyśleniu, po zastanowieniu się, on podjął decyzję, żeby tutaj wyznać Wam swoją miłość, swoje uczucia i on będzie właśnie to robił. On będzie wyznawał Wam swoją miłość, swoje uczucia. To wyznanie będzie początkiem Waszej miłości, być może Waszego związku, waszej relacji, która tak naprawdę przyniesie Wam tutaj pełnię szczęścia. Was połączy miłość bezwarunkowa, która ogólnie będzie początkiem czegoś nowego, być może jakiegoś nowego życia. Wy tu podzielicie się swoją miłością i tutaj swoimi uczuciami porówno i sprawiedliwie, czyli on otrzyma od Was tyle samo miłości, ile Wy otrzymacie od niego. Tak samo Wy otrzymacie tyle samo miłości, ile on dostanie od Was, czyli ile po prostu mu dacie. Kochani, na dzisiaj to już koniec. Dzisiaj żegnam się z Wami. No i oczywiście jak zawsze zapraszam Was na moje kolejne czytanie.